Czego słuchacie do seksu? Sąsiad. <laughs> Jajem. Najlepiej, nie? On pewnie stoi pod drzwiami. <laughs> Okej. Sąsiadów, czego jeszcze? W sensie chodzi mi o muzykę głównie jaką. To śmiało. Radio Maryja. <laughs> Ja pierdolę. Radio Maryja, spoko. Okej, też tak można. <laughs> Pewnie pyta tę piarę, kochanie, będziemy uprawiać seks i w tle. Ciebie prosimy. <laughs> Bo Arka Noego leci, kurwa. Ona, taki duży, taki mały, mały. A, nie na oczy, a. Nie boję się, gdy ciemno jest. Okej, Radio Maryja. Czego jeszcze? Rammstein? Pojebana typiara. Du. Du hast. Du hast mich.